Mianowicie mecz, w którym <laughs> to Rekord Bielsko-Biała z Tęczą Bydgoszcz. No i nie ma gola, jeszcze jedna okazja, w końcu udaje się Julii Gutowskiej umieścić piłkę w siatce. Słupek, poprzeczka, znowu Bednarek, Iga Witkowska, Maja Fal, Nikola Siwek, Martyna Galus, Karolina Nowak, Kinga Niesłańczyk, Maria Płonka, Julia Sikora, a tymczasem 2-0, ależ początek tego meczu. Figura podwojona, ale ładnie wyszły spod pressingu bydgoszczanki figura. Wysoka zawodniczka Rekordu. Strzelenie w jej kierunku, nie! W kierunku stojącej na czwartym metrze piłka. Niżej notowanym rywalem, ale gra nie kleiła się. Rekord Bielsko-Biała 3, Tęcza rzut karny Martyny Bartczak, ale nie trafia z 6 metrów w tej sytuacji. Fal na 9. metrze, Fal! Dobra, to była okazja. Wykorzystują moment, że zmieniają rekordzistki piłkarki Tęczy. Strzał jednak obronią Mai Becker. Ostatnia minuta. Tutaj trochę po 2/3 rywalizacji w grupie A, no bo po 4 punkty będą mieć zawodniczki Targowianki, Targowisko i Rekordu Bielsko-Biała. No ale z uwagi na to, że wyżej Targowianka pokonała SMS Łódź niż Rekord Tęczę.